Dobry wieczór, moi drodzy. Zaczynamy nasze spotkanie. O czym dziś? Najpierw sprawa blokady granicy. Uważam tę decyzję za absolutnie mądrą. I przytoczę te rzeczy, które, by tak powiedzieć, współgrają i powinny zostać zastosowane. Po pierwsze, należy natychmiast porozumieć się z Litwą, Łotwą, Estonią, tak by razem z nimi blokować granice. W przeciwnym wypadku Białoruś będzie próbowała osłabić efekt blokady, wysyłając tiry właśnie poprzez Litwę, Łotwę i Estonię. To po pierwsze. Po drugie, trzeba natychmiast zażądać, by został uwolniony Andrzej Poczobut. To jest właśnie ten moment, w którym trzeba powiedzieć, co jest ważne i do kiedy będzie trwała blokada, jeśli ma być tak, że my stawiamy warunki i te warunki muszą być zaakceptowane. I trzecia sprawa. Trzeba oczywiście mieszkańcom pasa granicznego i tym wszystkim, którzy mają tam hotele, sklepy, nazwijmy ogólnie interesy, które ucierpią z powodu blokady, trzeba im wypłacić rekompensatę i zabezpieczyć, by kiedy zniesione zostaną ograniczenia, żeby te ich interesy mogły zostać odbudowane. To jest konieczne. Natomiast sama decyzja pokazuje wreszcie, że mamy narzędzia do prowadzenia polityki i przeciwdziałania temu, co Białoruś i Rosja próbują robić wobec nas, nadużywając tej naszej, nazwijmy to, elegancji i, by tak powiedzieć, potrzeby zachowania pokoju. I tu wchodzimy w drugi problem. Problem pod tytułem wizyta ministra spraw zagranicznych Chin. Jak ważna z punktu widzenia gospodarczego dla Chin jest granica polska i przejścia kolejowe, przez które przechodzą transporty z Chin, widzimy właśnie w tej wizycie. Natychmiastowa reakcja Chińczyków, bo oni widzą, że ich pociągi pełne towaru eksportowanego do Europy stoją na granicy i co? Właśnie, i się nie zarabia pieniędzy. I trzeba natychmiast interweniować. To jest dowód i przykład, jak ktoś poważnie traktuje swoje firmy, całą gospodarkę.
Ja powiem tylko jedno. Jeśli traktujemy siebie poważnie, to powinniśmy pamiętać, że w 56 roku to nie kto inny, a Chiny. Chiny powiedziały Chruszczowowi nie. Nie ma zgody na inwazję w Polsce. Nie ma zgody na siłowe obalenie tego, co przyniosły wydarzenia października polskiego w 56 roku. Ci, którzy zapomnieli albo nie znają polskiej historii, niech sobie to przypomną i rozumieją, jak ważna jest rola Chin w polskiej historii. Oczywiście piękne słowa Wyspiańskiego, co się tam dzieje w Chinach i tak dalej. Chiny trzymają się mocno. To jest coś, co nam lekko przychodzi przez pamięć. Ale ten 56 rok to jest sprawa bardzo, bardzo poważna. I oczywiście Chiny realizują swoją strategię bardzo konsekwentnie. Ta strategia to jest próba zdobycia dominacji w świecie. Ale też w związku z tym pamiętajcie Państwo bardzo mądre chińskie powiedzenie. Otóż brzmi ono tak. Szczęk oręża oznacza porażkę stratega. Tłumacząc to na bardziej obrazowy język, wtedy, kiedy trzeba użyć siły, siły wojska, siły materialnej, to oznacza, że strategia, którą chcieliśmy zrealizować, była błędna, nieskuteczna. Najlepsza strategia to jest taka, w której wróg bez wyciągnięcia miecza z pochwy się wycofa albo się podda. A w związku z tym konflikt chińsko-amerykański będzie się toczył głównie na polu gospodarczym. I jeśli tak, to my musimy zdawać sobie sprawę, że miejsce, jakie mamy w Europie, przesądza o tym, że będziemy mogli zarabiać na tym gospodarczym pojedynku Chin ze Stanami Zjednoczonymi. To od nas zależy, czy skorzystamy z położenia, z tranzytu, z tego, że możemy z Chińczykami budować i energetykę nowoczesną, i przemysł samochodowy, i przemysł elektroniczny. Czy też powiemy nie, my się z tego wycofujemy.
To jest element strategii gospodarczej, którą powinniśmy rozważyć. Dlaczego o tym tak głośno mówię? Dlatego, że to, co w tej chwili najmocniej się podkreśla, to to, że będzie mógł być uruchomiony polski eksport żywności do Chin. To dobrze, ale ja chcę wszystkim zwrócić uwagę, że polski rozwój gospodarczy i miejsce w świecie nigdy nie będzie rozstrzygało się na polu rolnictwa, a będzie się rozstrzygało na polu przemysłu i wynalazków i nowoczesnych usług. Dobrze, że Chińczycy odblokowują eksport polskiej żywności, ale niech mi nikt nie mówi, że przyszłość polskiej gospodarki ma polegać na tym, że staniemy się eksporterem żywności do Chin, bo to jest iluzja. Tu nie ma dynamiki wydajności pracy, tu nie ma miejsca na zatrudnienie kilkunastu, a właściwie więcej niż kilkunastu milionów Polaków, a w związku z tym perspektywy gospodarcze z tego tytułu są bardzo ograniczone. Sumując, blokada granicy jest mądrym rozwiązaniem. Trzeba wykorzystać ten moment maksymalnie i właśnie ten moment, że Chińczycy tu są, że Chińczycy pojadą na Białoruś i tam będą ustalali reguły gry, że Chińczycy tędy czy owędy trafią do Moskwy i powiedzą, że nie ma zgody na takie zachowanie Rosji, które przypomina zachowanie z 56 roku Związku Radzieckiego, które może spowodować nieodwracalne problemy w Europie, a przez to skomplikować stosunki gospodarcze Chin z Europą. Wykorzystajmy ten moment. Liczę na ministra Sikorskiego i oby pan prezydent pokazał swoją konstruktywną wizję stosunków polsko-chińskich i wniósł swój wkład w tą pracę. A teraz jeszcze jedna rzecz już z naszego podwórka. Otóż po długich bojach i trudach pan minister infrastruktury podpisem wiceministra infrastruktury, obaj członkowie Polskiego Stronnictwa Ludowego, zgodzili się na podwyżkę cen usług diagnostycznych przy badaniach samochodów.
Wzrost cen wynosi 50%. Przez 21 lat ta cena nie była aktualizowana. W ciągu 21 lat inflacja przekroczyła 100%, a zatem podwyżka ceny jest o 50%, a inflacja, gdyby się tego wskaźnika trzymać, przekroczyła 100%. I druga sprawa. Sprawa porównania tej podwyżki cen z płacą minimalną. Otóż płaca minimalna w ciągu tych 20 lat wzrosła czterokrotnie. Czterokrotnie. Podwyżka ceny, jak wiemy, o 50%. Nie pozostaje mi nic innego, jak zapytać pana ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka z Polskiego Stronnictwa Ludowego, czym uzasadnia tylko 50% podwyżkę? Jak to się ma do relacji cenowych? Co to znaczy? Gdybym miał sugerować, powiedziałbym, bo to jest w interesie niemieckiego przemysłu motoryzacyjnego, któremu zależy, żeby usługi diagnostyczne w Polsce były tanie, żeby używane stare samochody, które są tu ściągane, mogły długo jeździć niebadane, a wreszcie, kiedy je trzeba sprawdzić, żeby było to dosyć tanie i można powiedzieć, by na tym jak gdyby tworzyć rynek zachęcający do importu starych trupów niemieckich. To jest błędna polityka. To jest polityka, która uniemożliwia powstanie polskiego przemysłu motoryzacyjnego na miarę kraju, który był kiedyś potęgą bez mała motoryzacyjną, od motorowerów przez skutery, motocykle, samochody osobowe, samochody dostawcze, ciężarowe, traktory i Bóg wie co jeszcze. Dzisiaj praktycznie niczego nie produkujemy sami. I dlatego, wracając do sedna sprawy, są oferty chińskich producentów, są oferty koreańskich producentów. A my co? A my opowiadamy o samochodzie elektrycznym, opowiadamy i nic z tego więcej nie wynika. Moi drodzy, poważnie rozmawiajmy o polskiej gospodarce i jej przyszłości. To jest najwyższa pora. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Dariusz Grabowski jest z Wami.